Radio Katowice.
Pełna para.
Jesteś nareszcie.
Cześć!
Dlaczego tak długo?
Mówiłam ci przecież, że po pracy wybieram się na zakupy.
Mm, nie pamiętam.
Marcin, ty mnie w ogóle nie słuchasz.
A kupiłaś coś?
Wyobraź sobie, że owszem, kupiłam. W naszej galerii były świetne promocje. Kupiłam coś, co chciałam dostać od ciebie na urodziny. Chcesz zobaczyć? Albo nie. Niech chociaż dla ciebie to będzie niespodzianka.
Pełna para.
Fantastycznie! Zimny prysznic w taki upał. Rewelacja!
Marcin, mam prośbę, wyskoczyłbyś do sklepu. Zabrakło mi oliwy i jeszcze czegoś potrzebowałam, tylko że, tylko że teraz nie pamiętam.
To pójdę, jak sobie przypomnisz.
Ubierz się, a ja może w tym czasie sobie przypomnę.
Jest tak gorąco, że najchętniej tak bym poszedł. Wyobrażasz sobie miny sąsiadów, gdybym tak na golasa poszedł do sklepu, albo <laughs> gdybym w takim stanie mm, na przykład kosił trawę? <laughs> Ciekawe, co by sobie pomyśleli.
Prawdopodobnie, że wyszłam za ciebie dla pieniędzy.